Ukryte lęki narcyza, lęk przed utratą kontroli, kochani. Dzisiaj skąd się to bierze? Skąd ta ciągła potrzeba kontrolowania wszystkiego i wszystkich i to po najdrobniejszy detal i szczegół? Przede wszystkim dzieciństwo osoby dysfunkcyjnej, pełne chaosu, przemocy, niestabilności powoduje to, że kontrola innych i wszystkiego wokół daje mu takie złudne poczucie bezpieczeństwa. Musi to robić. Czyli na przykład mężczyzna narcyz będzie cię kontrolował we wszystkich sprawach. Nawet ty, kobieta, masz swoje jakieś tam kobiece sprawy w kuchni, swoje decyzje, kosmetyki, jakkolwiek. On będzie się nawet w to wtrącał. Po co ci to, na co ci to, będzie ci przekładał, wzbudzał jakieś takie zamieszanie, a kobieta odwrotnie będzie się wtrącać w twoje rzeczy, w twoje sprawy, a dlaczego naprawiasz to w ten sposób, a dlaczego nie używasz tych narzędzi, tak i tak dalej na przykład. Co się dzieje w mózgu narcyza i dlaczego to robi? No, przede wszystkim u niego nadaktywna amygdala, która reaguje ciągłym zagrożeniem i deficyt w ACC, czyli tam, gdzie monitoruje błędy jego mózg, nie tolerują niepewności. Dlatego musi, bo się inaczej dusi, zarządzać każdym szczegółem, każdym detalem, w tym oczywiście tobą i twoimi działaniami. U ciebie, u ofiary zachodzi proces, no niestety, <laughs> dosyć męczący, kiedy narcyz próbuje cię kontrolować, włącza się u ciebie tryb stresu, więc rośnie kortyzol, no bo ty jesteś w napięciu, nie możesz funkcjonować w sposób naturalny, tak jak sama byś funkcjonowała. Ciało twoje przechodzi w hiperczujność, więc jesteś pobudzona, na stresie, na wszystko uważasz i zaczynasz ograniczać, <clears throat> redukować swoje naturalne zachowania po to, żeby nie wywołać w nim gniewu, nie wywołać kłótni ani napięcia. Robisz to intuicyjnie, nawet jeżeli nie jesteś osobą podporządkowaną, tylko jesteś osobą stanowczą, silną, to intuicyjnie zaczynasz to robić dla świętego spokoju. Okay? Jaka jest strategia obrony twoja, ofiaro? Oczywiście nie oddawaj steru. Krótkie komunikaty, bez tłumaczenia. Robię tak, bo tak zdecydowałam. Koniec. Robisz, postępujesz tak, jak musisz. Przepraszam cię, kochanie, muszę tak zrobić. Muszę, buziaczku. I robisz swoje, ok? Po prostu nie prowokować, nie uspokajać go też, bo uspokajając go, kochanie, no wiesz, no proszę cię, no przecież ja muszę, no widzisz sam, że to jest ważne i tak dalej, bo dlatego, że potrzebuję, bo mi to służy. Tłumaczysz się, to tylko napędza jego potrzebę kontrolowania. Wzmacniasz jego zachowania w ten sposób. Krótko, zwięźle na temat, robisz swoje, okay? Nie pobudzasz, nie karmisz go, nie karm go. <clears throat> Zbuduj oczywiście plan awaryjny, taki jak finanse, kontakty, Z właściwymi ludźmi, wsparcie, bo to jest Twoja prawdziwa tarcza. Nie da rady tak funkcjonować, w takim związku nie wytrzymasz długo, to oczywiste. Nikt pod prędzierzem kontroli nie da rady funkcjonować racjonalnie. <clears throat> Twój mózg będzie wariował, będziesz miała problemy zdrowotne, układ nerwowy również będzie siadał i daleko tak, droga ofiaro, nie pociągniesz. <clears throat> Dlatego wszystko, co możesz zrobić, to zadbać o swoje bezpieczeństwo i w sposób łagodny, normalny, ale stanowczy wychodzić z tego. Nie walcz, nie kłóć się, to ci nic nie da. Dajesz mu pokarm, to ty tracisz. <clears throat> Narcyz jest aktorem, który uwielbia sterować innymi i traktuje ciebie jak marionetkę, której może pociągać za sznurki. Ale kiedy za te sznurki pociągając, teatr będzie tracił sens, bo nie będzie to reagować na jego pociągnięcia, to ucieknie, zdecyduje się wycofać, wypali go to, miejmy nadzieję, w miarę szybko. Kochani, Dekoduj Narcyza jest dla Was. Nie jesteś sam, nie jesteś sama. Zapraszam Was w bio TikToka. Możecie tam kliknąć na YouTube'a, przejść na YouTube'a, na mój kanał. Tam mogę zamieszczać więcej informacji i będę zamieszczać więcej informacji. Wkrótce już także strona w budowie egoexplained.com, na której będzie dużo więcej ciekawych materiałów, także e-book o tym, jak odzyskać siebie, przez co ja przechodziłam i jak sobie z tym radziłam, a także moja książka i kolejne także warsztaty, pomysły na aplikacje, jak sobie z tym wszystkim radzić. Kupa, kupa, przepraszam, dużo, dużo pracy przede mną, ale fajnie się z Wami współpracuje i widzę, że jest tego duża potrzeba. Nie sądziłam, że jest tak to na dużą skalę. Robiłam nawet analizę, powiem Wam o tym innym filmie, jak bardzo to skaluje, w sensie zarażają osoby toksyczne swoją toksyną inne zdrowe osoby, jak bardzo źle to wpływa na ich życie. Także już wkrótce w kolejnym filmie, a tymczasem żegnam Was, kochani, ściskam i życzę pięknego, owocnego dnia. Trzymajcie się.